Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie i dzisiaj u progu wakacji zapraszam Was na film o moich ulubionych warszawskich miejscówkach. Od razu powiem na wstępie, że nie będą to miejscówki takie jak z przewodnika. To nie jest Pałac Kultury i Nauki, Stare Miasto, Łazienki Królewskie, Bulwary, Nowy Świat. To znają wszyscy i bez problemu pewnie nie jedna z Was, nie jeden z Was te miejsca widziały, widzieliście. Dzisiaj zapraszam Was na taką moją Warszawę, na Warszawę z duszą. Do kilku miejsc Was zabiorę, które ja osobiście uwielbiam, które odkryłam, choć lepiej można by powiedzieć, one odkryły mnie w ciągu ostatniego roku. To będą miejsca zarówno na, wiecie, całodniowy spacer dla osób, które są w Warszawie kilka dni, jak i na takie, wiecie, zboczenie z trasy 10-minutowe. Przewodnik nawet się nie zorientuje, że Was nie ma, a Wy zobaczycie coś ciekawego, takiego nietypowego. Także niezależnie od tego, czy wybieracie się tego lata do naszej pięknej stolicy na jeden dzień, na weekend czy na tydzień, mam nadzieję, że w dzisiejszym filmie zobaczycie coś ciekawego, a jak się nie wybieracie, to może Was to zmotywuje, a jak nie, to mam nadzieję, że spędzicie ze mną miło już tak letnio, wakacyjnie czas, chodząc po moim ostatnio, no moim mieście od roku, ale wprawdzie moim. I jeszcze co istotne, to do dzisiejszego zwiedzania potrzebujecie tylko pogodę albo i nie, dobry humor i wygodne buty, bo wszystkie miejsca, które będę Wam pokazywać, są miejscami darmowymi. Także co? Moja Warszawa, Radzkowa Warszawa, chodźcie! I zaczniemy od dwóch takich bardzo szybkich miejscówek, na 2-3 minutki, może na 5, ale takich, które zostaną Wam w pamięci na dłużej. Pierwsza z nich to jest w ogóle Palma. Palma Rondo de Gaulle'a, wszyscy znamy to miejsce, początek Nowego Światu. Powiedzmy, że sobie stoicie przy tej palmie, obracacie się w prawo i tam jest ulica Smolna. Widzicie dwa budynki, budynek pomarańczowy i budynek biały. No i sobie wchodzicie pomiędzy te dwa budynki. Po lewej stronie idziecie w zaułek i tam jest przefantastyczny, bardzo znany mural Kory. To jest wyjątkowe miejsce, takie, tak jak powiedziałam, dosłownie 2-3 minutki, a na pewno zrobi na Was wrażenie. Ten mural powstał oczywiście ku czci pamięci o piosenkarce. Notabene to jest jeden z dwóch w tej chwili warszawskich murali, bo do drugiego dojdę później. Drugi został kilka dni temu odsłonięty, natomiast ten mural jest wyjątkowy, mieści się właśnie w takim zaułku i wyjątkowe jest to, że jest on wpasowany w zaułek z ogromnym drzewem, z kasztanowcem i o każdej porze roku ten zakątek wygląda inaczej. No i wygląda to tak, jakby Kora właśnie miała taką piękną, dużą, bujną fryzurę. W tej chwili mamy początek lata, to jest ta fryzura zielona, wręcz twarz Kory przykrywa. Natomiast ja widziałam po raz pierwszy ten mural jesienią i ona wtedy miała takie, wiecie, rude włosy, bo były piękne, takie brązowe, ceglaste liście. Także to miejsce robi wrażenie, 2-3 minutki i wracacie planowo do wycieczki.
Druga miejscówka to jest z kolei słynny most na Karowej, czyli miejsce, które widzieliście ostatnio w lookbooku Medicine, takim miejskim lookbooku, i to jest też świetne miejsce w okolicach Pałacu Prezydenckiego, hotelu Bristol, czyli jak już wiecie, Nowy Świat, Krakowskie Przedmieście. Jesteście gdzieś tam przy hotelu Bristol i musicie skręcić w Karową w dół. Najlepsze jest to, że tego mostu, tego fantastycznego miejsca nie widać w ogóle z góry, z tej takiej zwyczajowej trasy turystycznej, ale jeżeli zejdziecie w dół, w prawo skręcicie, to od razu już za rogiem zobaczycie po prostu warszawski Paryż, czyli most z rzeźbami, taki wiecie, na bogato. To jest też taka uliczka, która zakręca ten most, to jest właśnie w takiego ślimaka idzie, tam jest też kostka i jak wjeżdżają samochody, to jak widzicie ten most, ten Paryż plus ta kostka, to to was po prostu przenosi w inną rzeczywistość. Tam też jest fajnie przejechać się w ogóle po tym ślimaku mostowym samochodem, ale śmieję się, że jest to taki most najbardziej blogerski, najbardziej influencerski most w całej Warszawie, bo ja widziałam na nim już po prostu setki zdjęć, plany filmowe, to jest takie bardzo ocykane zdjęciowo miejsce, ale wcale nie takie znane, a bardzo blisko właśnie totalnie turystycznych tras, także warto. Trzecie miejsce, już trochę dłuższe, ale też w okolicach właśnie Nowego Światu, to jest Tamka, ulica Tamki, Tamka, po prostu. Jeżeli chcecie zejść z Nowego Światu do Wisły albo w drugą stronę przejść od Wisły, od bulwarów do Nowego Światu, to nie bierzcie taksówki. Wygooglujcie sobie, zboczcie z Nowego Światu albo z bulwarów, wejdźcie w Tamkę. To jest fantastyczna ulica, która jest bardzo stroma, przez to bardzo właśnie taka widokowa, są piękne widoki. No i my szliśmy od dołu do góry, ale można nią chodzić oczywiście w obie strony. No i macie różne małe uliczki, w połowie tej uliczki jest STOR, czyli też taka insta fajna kawiarnia, gdzie można siedzieć na zewnątrz, gdzie macie fajny taki retro wystrój, pyszną kawę, dobre ciacha. Ja też już tam sama niejedno zdjęcie robiłam. Później w połowie Tamki macie kładkę i na tą kładkę jak wejdziecie, to właśnie zaczynają się fajne widoki. Tam jest też to słynne miejsce z muralami. Tam te murale zmieniają się co chwilę, czasami nawet co miesiąc. Teraz jest akurat reklama Netflixa, ale tam często są różne fajne, takie modowe murale. No i od połowy już zaczyna się taka nowocześniejsza część Tamki i mamy Muzeum Chopina. To jest też słynne miejsce, bardzo takie z białego piaskowca zrobione, tak mi się wydaje, że to jest piaskowiec. To też ten budynek w ogóle robi wrażenie, też tam często widziałam, że są robione różne zdjęcia. No i również jest mural Chopina, on jest akurat nowy, widziałam go ostatnio po raz pierwszy. On jest już za Muzeum Chopina, musicie po prostu przejść do tyłu. Po lewej stronie na budynku będzie taki wielki mural. On też na maksa robi wrażenie. I jeszcze jest jeden fajny smaczek, bo przy tym Muzeum Chopina macie grające ławki. To jest w ogóle fajne miejsce na randkę. Idziecie sobie, siadacie na ławeczce, wciskacie przycisk, no i gra wam muzyka Chopina.
Także Tamkę bardzo Wam polecam, później już są biurowce, no ale ogólnie idąc w jedną albo w drugą stronę obracacie się ciągle w dół, bo jest to ulica, która jest bardzo malownicza, fajne miejsce. Kolejna miejscówka to jest romantyzm absolutny, czyli magia w centrum, zaczarowany ogród w centrum Warszawy. To jest oczywiście BUW, czyli Biblioteka Uniwersytetu Warszawskiego. To jest ten słynny zielony budynek, porośnięty zielenią, to znaczy, ale też zielony, z różową konstrukcją, absolutnie nie do przegapienia. Myślę, że nieraz o tym już słyszałyście miejscu, ale ono też nie jest bardzo, bardzo znane. I idąc do tych ogrodów, dodam oczywiście, że te ogrody są w ogóle darmowe. Także fajne miejsce, są czynne prawie że codziennie. Tam wszystko można sobie wygooglować. Natomiast polecam Wam, idąc do tych ogrodów, przejść przez budynek, przejść przez środek właśnie biblioteki, bo to już jest też fajna konstrukcja. W środku też możecie kupić jakieś plakaty, jest kawiarnia, no też to jest fajne. A sam ogród to jest absolutna magia. No po prostu wchodzicie w zaczarowane ogrody w centrum Warszawy. Są różne alejki, pergole, można się schować, to jest w ogóle super miejsce na randkę. Można przyjść na kocu, posiedzieć na wielkiej polanie z ogromnym drzewem, można wejść do góry, właśnie tam się gdzieś pogubić, w tych pergolach, posiedzieć na ławkach u góry, porozmawiać. To jest też fajne miejsce na jakieś spotkanie w centrum, na taką, wiecie, cichą rozmowę, na spokojnie. Można sobie spacerować, można też zapuścić żurawia do biblioteki z góry, bo tam u góry też są okna właśnie do biblioteki. To jest też fajne przeżycie. Ja też uwielbiam absolutnie dopasowanie kolorystyczne tego miejsca, bo tam są zielone ławki, zielone rury, wszystko jest tam bardzo zadbane i piękne. No i jeszcze są widoki z góry oczywiście na Warszawę, na Pałac Kultury, na centrum, na Wisłę. Też jest super widok z opcją takiego bliższego widzenia na Stadion Narodowy właśnie i na bulwary. Także są też tam różne punkty widokowe, a można sobie po prostu z widokiem na Warszawę usiąść i korzystać z ciepłej pogody, z fajnego czasu. No to ogrody to jest po prostu absolutnie magiczne, fantastyczne miejsce. A teraz z romantycznych klimatów przeniesiemy się do Warszawy artystycznej, cool, całkiem innej, bo zaproszę Was na Pragę. Praga Północ, czyli jedna z moich ulubionych dzielnic, to już jest wycieczka taka, wiecie, na pół dnia przynajmniej, jak nie na cały dzień, ale absolutnie warto, bo takiej Warszawy zaręczam Wam, że nie znacie. Natomiast od razu powiem, że nie chodźcie tam samemu. To jest dzielnica, która ma nadal specyficzny mikroklimat, że tak to ujmę. No i chodźcie tam w 2-3 osoby, po prostu w miarę ostrożnie. Natomiast powiem Wam, że warto totalnie, bo takiego klimatu nie ma nigdzie indziej. No i właśnie, ja na Pradze byłam po raz pierwszy w listopadzie 2 lata temu, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. No i na Pradze Północ wysiadacie na dworcu wileńskim i od razu widzicie cerkiew świętej Magdaleny, Marii Magdaleny i jak ją w ogóle widzicie jadąc na Pragę Północ, z której strony, ona jest taka żółta, duża, też robi wrażenie, to wiecie, że na pewno jesteście w dobrym miejscu.
No i właśnie, na Pradze Północ polecam Wam po prostu spacer uliczkami, spokojny spacer za dnia. No i macie jakby dwie strony tego Wileńskiego. Pierwsza strona to jest ulica Ząbkowska i Brzeska, czyli tam, gdzie mamy takie wielkie, kolorowe graffiti. Skręcacie w prawo i sobie spacerujecie ulicą Ząbkowską, potem skręcacie w Brzeską. Tam są różne restauracje, knajpki, kamienice, już jest dużo bardzo street artu. No i na ulicy Ząbkowskiej jest ten słynny Koneser, czyli to centrum praskie. Tam bardzo często są różne targi, targi rzeczy ładnych na przykład. Teraz jest wystawa Banksego do końca wakacji, nie tylko do czerwca. Przedłużyli ją, także super, bo my jeszcze nie byliśmy. To jest ogólnie fajny taki ceglany kompleks, trochę londyński klimat. Teraz tam też są wiszące kwiaty, różne instalacje, no super to wygląda. A z tyłu jest w ogóle nowy mural, gdzie mamy panią z pieskiem siedzącą, jak sobie wyjdziecie bocznym wyjściem, czyli Praga jest modna. To jest też nowa rzecz, też tego wcześniej nie widziałam, ale właśnie na Pradze trzeba mieć oczy szeroko otwarte, bo z każdej strony jest coś artystycznego. Później druga strona Dworca Wileńskiego to są ulice Stalowe, Mała, Listopada, ulica, także to jest też ta druga część Pragi. No i tam po prostu idziecie sobie, idziecie, macie kamienice, jak za czasów wojny. Tam jest tak, jakby się, wiecie co, czas zatrzymał, jakbyście były w jakiejś scenografii filmowej. Macie różne podwórka, takie podwójne, potrójne podwórka, stare szyldy, szynk praski. No tam jest absolutnie artystyczny klimat. Tam jest też to słynne podwórko przy ulicy Listopada 22, takie artystyczne, ze street artem, z knajpkami, wieczorem się dzieje, są koncerty. No i oczywiście to, co Pragę na maksa wyróżnia i co jest też taką częścią klimatu, to są te kapliczki. Szukajcie, słuchajcie, pochowanych kapliczkach właśnie w podwórkach ulic. Tylko jak mówiłam, wchodźcie tam nie w pojedynkę. Natomiast te kapliczki to jest też coś, co na Pradze absolutnie zachwyca. Także te dzielnice Wam też na taki spokojny spacer, właśnie na zjedzenie czegoś dobrego, pochodzenie i pooddychanie Warszawą, tak jak powiedziałam, całkiem inną niż wszędzie, serdecznie polecam. A jeżeli już tam będziecie, to przejedźcie się na Pragę Południe, która jest całkiem inna niż Północ, a niby ta sama Praga. Przejedźcie się do SOHO Factory. Tam jest też absolutnie londyńsko. Tam jest to słynne Muzeum Neonów. To jest kompleks, który z zewnątrz wygląda totalnie niepozornie. Wygooglujcie sobie, gdzie on leży, żebyście po prostu weszły dobrze, bo go nie widać z zewnątrz. Natomiast tam jest Muzeum Neonów, które jest czynne tylko w weekendy, więc teraz nie weszliśmy, ale ja w nim byłam już 2 lata temu i jest super, bardzo Wam polecam. I to jest taki kompleks trochę ceglany, są knajpki, jest słynna ciuchcia, fajny na dzień, fajny na wieczór. Też są super słynne neony I Julia wiszące na zewnątrz. No generalnie jest to fajne miejsce, a ulicę obok na Kamionku macie kawiarnię No i co? To jest kawiarnia, której wystrój przypomina Nowy Jork. Ja się śmieję, że to jest taki Nowy Jork w Warszawie. My akurat niedaleko mamy radzkowe biuro, więc dobrze znam to miejsce i w ogóle też SOHO Factory. Natomiast też warto się tę ulicę obok przejść na super przekąski, ciacha, na pyszną kawę, pyszne donaty, fajna sprawa. Trzy kolejne miejsca są również bardzo klimatyczne i to jest też całkiem inna Warszawa niż bulwary i centrum. Warte są odwiedzenia. Pierwsze z nich to Powązki, czyli najsłynniejszy polski cmentarz, tak mogę powiedzieć. Inaczej Stare Powązki. I wiecie co, może cmentarz to nie jest jakaś super rozrywka, ale jest to miejsce absolutnie wyjątkowe. Kiedy ja tam byłam pierwszy raz, to byłam totalnie zachwycona i lubię tam wracać. Na Powązki traficie, jak zobaczycie, taki duży, ceglany, wysoki mur i biały kościół, jest też duża brama, brama świętej Honoraty i tam wchodzicie i przenosicie się w absolutnie inną rzeczywistość. Jest mnóstwo nostalgii, jest spokój, przeszłość, tam jest bardzo dużo starych grobów, jest mnóstwo zieleni. Jest Aleja Zasłużonych, w której leżą różni pisarze, aktorzy, muzycy, osoby zasłużone dla Polski. Jest na przykład grób Czesława Niemena, tam leżą prezydenci, wiecie, Kieślowski, Tuwim. Jest bardzo dużo tam takiej historii Polski ogólnie, to jest historycznie ciekawe miejsce. I też te nagrobki i rzeźby stare są bardzo interesujące. To jest w ogóle, to wygląda jak taka sztuka cmentarna. Nie wiem, czy jest takie coś, ale tam są ogromne nagrobki, ogromne rzeźby, krzyże zdobione na różne sposoby, albo na przykład wielkie dłonie trzymające nagrobek, albo statek przy grobie jakiegoś marynarza, albo na przykład przy grobie Kieślowskiego jest kadr z dłoni ułożony, albo jacyś mnisi, tak to wygląda teraz tu jak Lord Voldemort po prostu ten nagrobek, ale tak mi się skojarzył. Natomiast jest tam absolutnie dużo sztuki. Co ciekawe, można zobaczyć, jak kiedyś ludzie dbali o pamięć innych. Są stare imiona na przykład, na nagrobkach jest napisane, czym się zajmowali ci ludzie, jak zginęli, w jaki sposób się przysłużyli Polsce albo w ogóle czym się zajmowali. Także to jest bardzo interesujące, jak kiedyś właśnie ta pamięć była o innych zachowywana. No i tam również jak wchodzicie na Powązki, to macie cały plan i macie dokładny spis, w którym miejscu, w którym grobie jest kto pochowany. Jeżeli na przykład szukacie grobu jakiejś znanej osoby albo osoby, która była waszym jakimś, chciałam powiedzieć idolem, ale to głupio brzmi w kontekście cmentarza, ale kogoś na przykład, kogo grób chcecie zobaczyć albo kogo pamięć powspominać. Także to jest bardzo, bardzo ciekawe miejsce. A teraz dwie dzielnice legendy, absolutne legendy, czyli Stare Bielany i Stary Żoliborz, obie nieco dalej od centrum, takie na dosłownie 2-3 godzinki, ale możecie obie te dzielnice, ponieważ one leżą obok siebie, to znaczy niedaleko siebie, zobaczyć za jednym razem. No i zaczniemy od Starych Bielan.
Czyli to jest całkiem inny klimat niż albo Praga, czy na przykład różne miejscówki w centrum, bo tam są niskie domy, spokój, kolorowe domy, piękne drzewa, stare latarnie. Tam polecam Wam iść w okolice Placu Konfederacji, bo tam macie właśnie takie kolorowe domy, trochę jak Notting Hill w Londynie. Wiecie, mocno tę Warszawę do Londynu porównuję, ale tak mi się kojarzy. Natomiast przepiękne, zadbane, wiecie, okna, dużo kwiatów, piękne drzwi. No i potem chodzicie sobie wokoło tego Placu Konfederacji, tam są też różne kawiarenki, kawiarnie, jakieś vintage sklepy, no jest tam absolutnie fantastyczny klimat i koniecznie musicie iść na ulicę Płatniczą. My szliśmy akurat od końca jakby do początku, chociaż nie jestem pewna, gdzie jest początek, gdzie jest koniec, ale od ceglanego murka, bo ta ulica Płatnicza jest dosyć długa. No i idziecie sobie, idziecie, podziwiacie właśnie te piękne domy i pod numerem 59 jest słynny dom Kory. Kora tam mieszkała 18 lat na Bielanach, też była bardzo związana z tą dzielnicą i jest też właśnie tam taka tablica pamiątkowa i neon z napisem Miłość to wieczna tęsknota, czyli z cytatem oczywiście z jednego z utworów Maanam. No i w ogóle obok domu Kory jest nowość, jest piekarnia, kawiarnia Day z mega lodami, z kruszonką. Te lody były jedzone, potwierdzam, są przepyszne. I jak tą długą ulicą Płatniczą dojdziecie już do ulicy Żeromskiego, czyli do końca, to uwaga, jest bardzo fajnie oddany hołd Korze, bo właśnie przy ulicy Żeromskiego 44-50, to prawie przy końcu tej Płatniczej, jest ogromny nowy mural Kory, taki szaro, beżowo, czerwono, czarny, taki bardzo kontrastowy. On właśnie został odsłonięty kilka dni temu. Tam zostały też posadzone na dole róże. Jak one wyrosną, to w ogóle będzie tak różanie, muralowo. To jest też piękne miejsce, to robi wrażenie i bardzo Wam polecam właśnie tą ulicą Płatniczą, Starymi Bielanami się przejść do Żeromskiego i sobie ten mural Kory zobaczyć. A teraz Stary Żoliborz, czyli dzielnica, przy której mieszkam ja, niedaleko powiedzmy. <laughs> Natomiast to jest dzielnica starych willi, klimatu jak z filmu. To są też ważne historyczne miejsca. Tam mieszkały osoby zasłużone dla Polski. Na przykład jest dom Andrzeja Wajdy, albo ogólnie domy różnych oficerów albo generałów Wojska Polskiego. Jest też na tych ulicach wiele domów, gdzie są ślady po kulach, dlatego że na Żoliborzu też walki powstańcze się toczyły i w ogóle walki podczas drugiej wojny światowej. Także tam czuć na Starym Żoliborzu historię, ale jest dużo pięknych domów, drzwi, dużo zieleni. Te ulice Haukego Bosaka to jest taka główna ulica i wokół właśnie tego Hauke Bosaka, nie Haukego, tylko Hauke Bosaka sobie chodźcie, jeździcie, bo właśnie ten klimat absolutnie robi wrażenie. No i hit mój, czyli oficerski Żoliborz, czyli najsłynniejsza ulica Żoliborza, czyli ulica Wieniawskiego. I to jest w ogóle niezła opcja, dlatego że z bardzo ruchliwej ulicy Wojska Polskiego, która to znajduje się niedaleko Arkadii, bo w ogóle właśnie oficerski Żoliborz i ta ulica Wieniawskiego to jest dosłownie 2 minutki samochodem albo 10 minut spacerem od Arkadii. Więc jak będziecie na przykład w Warszawie i wstąpicie do Arkadii na zakupy, to jak macie jeszcze godzinkę, to idźcie na Wieniawskiego, bo absolutnie warto. No i właśnie, z ulicy Wojska Polskiego, z bardzo ruchliwej ulicy, zwykłej, dużej, gdzie jest, wiecie, gdzie są sklepy, gdzie są bloki normalne, skręcacie w Wieniawskiego i po prostu nagle przenosicie się do XIX wieku. Przenosicie się w inną rzeczywistość, a to jest tylko skręt. Tam jest niska zabudowa, biała, piękne drzwi, takie domki trochę jak na wsi, piękne wielkie bramy, takie metalowe, ale brązowe. Są kwiaty na progach, są drewniane drzwi, jest cisza. No po prostu jest absolutnie fantastycznie. Tam też bardzo często są robione albo zdjęcia, albo też widzi się plany filmowe, bo jest to taka oaza, to jest takie wyjątkowe miejsce na mapie Warszawy, gdzie czujecie się, jakbyście się właśnie przeniosły do, tak jak powiedziałam, XIX wieku, gdzie nagle macie wrażenie, że z jakiejś bramy albo z drzwi wyjdą panie w takich, wiecie, długich sukniach, z turniurami, w kapelusikach, w rękawiczkach, bo będą szły na jakiś po prostu warszawski popołudniowy spacer. No Wieniawskiego jest absolutnie boska. Dobra, teraz po tych już niskich dzielnicach czas na dwa punkty widokowe i pierwszy z nich to będzie również klimat i taki punkt absolutnie niecodzienny, bo jest to Kopiec Powstania Warszawskiego. To jest miejsce, które jest dalej od centrum i z którego rozpościera się widok na drugą część Warszawy, nie na tą, co widzicie zwykle, tylko bardziej na Ursynów, na te dzielnice, które są na południu. No i właśnie, tam jak wchodzicie, to już widzicie, że to nie jest zwykłe miejsce, bo do tej górki, na ten kopiec prowadzi alejka, gdzie po prawej i po lewej stronie są krzyże i to robi wrażenie. Bo jak powiedziałam, to jest Kopiec Powstania Warszawskiego. U góry jest ogromny symbol Polski walczącej. I jak się idzie po prostu do góry z tymi krzyżami po lewej i po prawej stronie, no to tak, to powiem Wam, że ma się ciarki na plecach. To jest miejsce, w którym czuć historię Warszawy. Także w ogóle teraz tam jest bardzo zielono i widać tylko widok na drugą stronę Warszawy, ale myślę, że jak tam jest bardziej, że tak powiem, łyso i drzewa nie mają liści, to zimą jest też widok na centrum. Także kto wie, czy ta górka nie jest fajniejsza, jeżeli chodzi o widoki, do zobaczenia zimą, no ale teraz też jest bardzo klimatycznie i jest to miejsce wyjątkowe też, o którym się rzadko mówi. A drugi punkt widokowy to już przenosimy się 40 pięter nad ziemią, czyli komercja, czyli Panorama Sky Bar w hotelu Mariott, ale to jest też takie miejsce, o którym się zbyt często nie mówi. To jest bar, który ma bardzo nowoczesny wystrój, można tam iść na imprezę, ale można też na chwilę, na górę po prostu. Możecie tam zadzwonić, jest czynny od godziny 19, zrobić sobie rezerwację. Najlepiej róbcie rezerwację na górne piętro, czyli na antresolę.
Natomiast możecie po prostu albo zrobić sobie rezerwację, żeby mieć pewność pod oknem, że macie stolik, albo po prostu przyjść z buta z miasta. Tak jak powiedziałam, tak w tygodniu to nie jest miejsce, gdzie jest bardzo duży ruch, także spokojnie. Myśmy tam teraz byli po prostu no, z buta, brzydko mówiąc. Natomiast możecie tam przyjść sobie na kawę, na drinka, na soczek, na jakąś przekąskę, posiedzieć właśnie i popatrzeć na Warszawę z wysokości. Możecie zobaczyć, jak dachy, budynki, kamienice, które są właśnie w centrum wokół Pałacu Kultury, wyglądają z góry. Macie oczywiście Pałac Kultury i Nauki, centrum, widok na Stadion Narodowy. No tam przy zachodzie słońca jest absolutna baja. Także tutaj, jeżeli macie ochotę na takie też miejsce, które nie jest takie bardzo onieśmielające, bo często te skybary są takie, no wiecie, onieśmielające, a to jest miejsce, które jest po prostu przyjemne, to tam możecie sobie spokojnie wjechać i co więcej, można, bo się pytaliśmy, z małymi psiutami, które można mieć na rękach, można wchodzić z małymi pieskami. Także to jest też fajne info. A już na koniec, nie byłabym sobą, gdybym Wam nie poleciła trzech słodziaków, czyli trzech super warszawskich cukierni, absolutnie do odwiedzenia. Albo wszystkie trzy za jednym razem, albo jak będziecie kilka razy w Warszawie, ale koniecznie. Zaczniemy od klasyka, czyli od Lukullusa, czyli słynne różowe, nie różowe, tylko żółte <laughs> witryny. <laughs> Słynne żółte witryny zmieniające się względem pór roku. No i właśnie, Lukullus to jest takie miejsce, które jest bardzo fancy, bym powiedziała. Mają zawsze super wystrój, pięknie ciastka są pakowane i te ciastka to są małe dzieła sztuki. Są piękne i smaczne. Myślę, że o Lukullusie już słyszeliście, bo to jest znane miejsce. Znajduje się w kilku miejscówkach w Warszawie, między innymi na Chmielnej, na Mokotowskiej, na Saskiej Kępie. Lukullus ma też wyspę swoją w Złotych Tarasach, na Bielanach wrocławskich, warszawskich. Widzicie, mogę mówić o Warszawie, ale wrocławianka nigdy ze mnie nie wyjdzie. W każdym razie bardzo Wam serdecznie te ciacha i ogólnie odwiedzenie ich kawiarni polecam i powiem Wam, że zakochane kruche, czyli kruche ciastka maślane z jakimś takim krówkowo-karmelowym środkiem, to jestem absolutnie ja. Kocham te ciastka i polecam Wam Lukullusa serdecznie. Drugie miejsce to są Włochy. Włochy w Warszawie i miejsce totalnie według mnie niedocenione. Za mało się o nim mówi. To jest La Bomboniera, czyli dzielnica Muranów. Też w ogóle fantastyczna dzielnica z mega street artem. Natomiast w drodze do Arkadii, jak będziecie jechać, w drodze na Stare Bielany, na Stary Żoliborz, będziecie jechać najprawdopodobniej bardzo dużą znaną ulicą, czyli ulicą Jana Pawła po prostu i przy numerze 44 przy KFC, jak wejdziecie w bramę z zieloną sową, to jest zielona sowa, street art oczywiście, to to jest to miejsce. Mówię tak dokładnie, bo to miejsce jest bardzo niepozorne i myśmy tam trafili totalnie przypadkiem i zakochaliśmy się absolutnie.
Natomiast takich ciastek włoskich gwarantuję Wam, że nie jedliście, nie jadłyście nigdy w życiu. Właściciel tego miejsca jest Włochem i chciał przynieść trochę Włoch do Polski. I właśnie mamy takie klasyczne włoskie, tradycyjne wypieki, cannoli, mnóstwo ciastek z kremem, marcepanem, z ciastem francuskim. One wszystkie mają te swoje tradycyjne włoskie nazwy, nie będę tutaj kaleczyć włoskiego, ale gwarantuję Wam, że czegoś takiego nie jadłyście, nie jedliście nigdy. Oni też mają same włoskie składniki, nie używają żadnych polskich zamienników, półproduktów, dlatego to jest takie pyszne. Jeżeli lubicie włoskie słodkości albo chcecie spróbować czegoś takiego niebywałego w Polsce, to absolutnie La Bomboniera musicie tam wstąpić. A ostatnia miejscówka to jest z kolei młoda polska cukiernia o wdzięcznej nazwie Ciastko z Dziurką. I takich ciastek też nie jadłyście nigdy w życiu. Widzicie, ja tu jestem dobrym testerem słodkości akurat. To jest coś, na czym się znam poza modą. Natomiast ważne jest to, że Ciastko z Dziurką w wakacje będzie otwarte na Wilczej 26 tylko w czwartki, a potem od września od czwartku do niedzieli. Ale w Ciastku z Dziurką możecie też sobie coś zamówić właśnie na zamówienie w Warszawie cały czas. Natomiast jeżeli będziecie w Wawie w czwartek, to koniecznie Ciastko z Dziurką, bo tam są po pierwsze najlepsze pączki, a po drugie najlepsze ciastka na świecie. I to miejsce jest fantastyczne. Tam jest retro klimat, mamy takie, wiecie, bukiety suszonych kwiatów, ale bardzo, bardzo stylowe. Mamy vintage meble, jest mnóstwo przepysznych ciastek, które pięknie wyglądają, jak małe cacuszka. Mają bardzo ciekawe połączenia smakowe, ale do tego są bardzo, bardzo smaczne. Przemiła właścicielka, twórczyni Ania w ogóle zdradziła nam, że jest samoukiem i my tak o wow, o wow, <laughs> bo zrobiliśmy sobie bardzo dużą degustację, chociaż ja znałam jej słodkości wcześniej, ale również podczas nagrywania jeszcze sobie popróbowaliśmy fajnych rzeczy, to totalnie Wam właśnie Ciastko z Dziurką polecam. I ogólnie linki do wszystkich miejsc w ogóle różnych, o których tu mówię, zostawię w opisie pod filmem. Także mam nadzieję, że poza tym, że odwiedzicie ciekawą, fajną Warszawę, to jeszcze sobie coś w Wawie pysznego zjecie i może weźmiecie komuś na pamiątkę do innego miasta odrobinę słodkiej Warszawy przywieziecie. To wszystko. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał. Dajcie znać, czy znacie te miejscówki, albo czy macie jakieś takie swoje warszawskie fajne do zobaczenia. Chętnie się dowiem. I jeszcze dajcie znać w swoich miastach, co latem polecałybyście, żeby zobaczyć. Na przykład Radzka, jestem z Poznania. Jak będziesz u nas, u mnie, to wejdź tu, tu i tu. Bo myślę, że wszystkie chętnie z takiego przewodnika fajnych miejsc w różnych miejscowościach skorzystamy. Także jeszcze raz mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Trzymajcie się ciepło. Życzę Wam owocnego zwiedzania stolicy i nie tylko. I do zobaczenia w moich kolejnych filmach. Pa, pa!